To jest program Kwadrans do Euro, Total Sport. Dzisiaj naszym gościem jest człowiek anegdota, czyli Mati Święcicki. <laughs> Mam nadzieję, że przygotowałeś jakieś dwie, trzy anegdotki na dzień dobry.
O czym? Dzień dobry.
O, no nie wiem, o euro, o reprezentacji Polski.
Nie powiedziałeś mi, o czym będziemy rozmawiać, także
Porozmawiajmy o poważnym futbolu.
jestem trochę w kropce, słucham.
Detale, personalia i tak dalej. Powiedz mi, Polska będzie w finale Mistrzostw Europy, czy nie będzie?
O Jezus, gdybym był Nostradamusem, to pewnie bym przewidział, chociaż Nostradamus przewidział koniec świata i się nie sprawdziło. Tak się zastanawiałem nad pytaniami, które możesz mi zadać i pomyślałem sobie, że pewnie zapytasz o to, jak może zagrać Polska i to jest wszystko niestety bardzo subiektywne, niezmierzane, niezmierzalne i zależące w dużych, myślę, proporcjach od przypadku.
Ale ty znany, lubiany, szanowany, ludzie chcą usłyszeć, co myślisz o tym?
Kiedyś Andrzej Grajewski pojawił się w studiu telewizji Orange Sport przed półfinałem Euro 2012 i powiedział taką tezę, że jest w stanie zastawić cały swój majątek, że Niemcy pokonają Włochów. Po 20 minutach na Stadionie Narodowym, kiedy byłem na tym obiekcie, zresztą jak przebieraniec ubrany w koszulkę Włochów, nie kibicowałem Niemcom, to wysłałem mu SMS-a, w którym zawarłem trzy słowa: Super Mario Balotelli. Skończyło się katastrofą. Andrzej Grajewski później w kolejnym programie powiedział mea culpa, skończyłbym pod mostem, więc bardzo bym chciał, żebyśmy zagrali w finale, bo myślę, że mamy najlepszą drużynę ostatniego 25-lecia, ale nie powiem, że to się stanie, dlatego że później ktoś to wyciągnie. Kiedyś przewidziałem, że Legia pokona Termalikę 3-0 na wyjeździe, a to Termalica <laughs> wygrała, wiesz. Później mnie na Twitterze terroryzowali.
Czyli, ale dobra, ale awans do ćwierćfinału. To nie jest sukces według ciebie.
Minimum. Nie, to jest jakieś minimum, które powinniśmy sobie wyznaczać, bo trzeba sobie wyznaczać wysokie cele. Jeżeli nie wyjdziemy z grupy, to będzie absolutnie porażka. Jeżeli awansujemy do 1/8 finału, to będzie ok. Jeżeli awansujemy do ćwierćfinału, to chyba zaczniemy mieć wreszcie jakieś spojrzenie, że coś ciekawego dzieje się z reprezentacją Polski. Mam na myśli jakiś progres. Jak spojrzę na ostatnie turnieje i to, kto był faworytem, a kto był czarnym koniem, kto był drużyną, na którą może część kibiców stawiała w roli niespodzianki, to zdarzały się przykłady ekip, które awansowały na przykład do półfinału. Rosja jest idealnym przykładem w roku 2008, kiedy zagrała świetnie i z Holandią w ćwierćfinale i wcześniej świetnie w grupie. Więc myślę, że jest to idealny przykład, żebyśmy poszli podobną drogą i to jest wyjątkowa drużyna, drużyna na tle tych poprzednich, które awansowały do Euro za Beenhakkera czy na Mundial za Engela i Janasa, jest to drużyna absolutnie wyjątkowa.
Ale ty trochę się obawiasz jednak tych mistrzostw. Rozmawialiśmy chwilę przed rozpoczęciem nagrania. Kilka takich faktów się pojawiło na kilka, kilkanaście dni przed rozpoczęciem mistrzostw niesympatycznych dla reprezentacji. Na przykład kontuzja Grześka Krychowiaka, tak?
My mamy jakiś gen nieszczęścia, takie odnoszę wrażenie, dlatego że my często gloryfikujemy porażki w swojej historii.
która jest bardzo trudna, skomplikowana i tak dalej. Ale nauczyliśmy się gloryfikowania porażek. Kiedyś fajnie powiedział Szewach Weiss, że my to przejęliśmy trochę od Żydów. Oni też na przykład świętują zdobycie Masady przez Rzymian, świętują zburzenie świątyni jerozolimskiej i tak dalej. I my mamy coś w sobie takiego, że jest pewien gen nieszczęścia. Na przykład reprezentacja Polski pod wodzą Smudy gra z Niemcami i w ostatniej minucie, gdyby nie słupek, gdyby nie poprzeczka, gdyby się nie przewrócił, byłaby rzecz wielka. I odnoszę wrażenie, że to powoli przemija. Na przykład reprezentacja siatkarzy i Mistrzostwo Świata, na przykład reprezentacja Polski wygrywająca z Niemcami. Ale odnoszę wrażenie, że gdzieś ten gen nieszczęścia za nami krąży, wiesz. To tak jak z taką sytuacją, kiedy masz wszystko właściwie na tacy i nie jesteś w stanie się po prostu wywrócić.
I co, ale boisz się, że to znowu nas dotknie teraz na mistrzostwo?
Że boję się, że coś takiego zaczyna się i nie chcę, wiesz, wprowadzać jakiejś takiej atmosfery dekadenckiej, ale nagle na zgrupowaniu relaksacyjnym Paweł Wszołek łamie rękę. Za chwilę okazuje się, że Grzegorz Krychowiak ma kontuzję. Jestem się cholera. <laughs> Chyba się zaczęło, wiesz, że ta lawina ruszyła i o to się obawiam. Oczywiście trzeba odpukać w niemalowane, nie ma niemalowanego, wszystko malowane. Ty też piękny chłopak malowany, więc nie mogę odpukać. I mam nadzieję, że nic już kolejnego negatywnego się nie stanie, bo jednak wypada Krychowiak i to mnie bardzo niepokoi.
Za kilka dni mecz z Irlandią. Jak powinniśmy z nimi zagrać? Ofensywnie, otwarci. Na nich, na nich.
Mówisz o Irlandii Północnej.
Mhm.
Wiesz co? Mam pewne obawy co do solidarności Irlandii Północnej, dlatego że ich selekcjoner powiedział, słuchajcie, problem z wami jest taki, z Polską, że jak my wam wyciągniemy Lewandowskiego, to już nie jesteście w stanie w jego miejsce włożyć kogoś o podobnym potencjale. Jak wam wyciągniemy Krychowiaka, to już się zaczyna problem. Jak wam wyciągniemy na przykład Rybusa, no to wejdzie Wawrzyniak, ale umówmy się, że Maciej Rybus jest solidniejszy. A jak ja wyjmę piłkarza X, to w jego miejsce wprowadzę piłkarza Y i nie będzie żadnej różnicy. I boję się, że to będzie taka solidarność Irlandii Północnej. Ostatnio zresztą obserwowałem sobie ostatnie lata Irlandii, jeżeli chodzi o te awanse na turnieje i zawsze był to zespół solidny. On ma jakieś wartości. Jest, jak to mówi Aimé Jacquet często, że reprezentacja jakiegoś kraju jest odzwierciedleniem wartości całego społeczeństwa. Takich wartości prezentowanych przez ogół. Na przykład Niemcy są bardzo solidni, bardzo pragmatyczni. Oni grają w taki sposób. Polacy myślę, że mają coś takiego fajnego jak fantazja i to się objawiło w ostatnim czasie. Ten mecz z Niemcami, ten epokowy, epicki, to było przecież szaleństwo. Byliśmy w sytuacji dramatycznej, kiedy atakowali Niemcy, kiedy były słupki, poprzeczki, kiedy Podolski trafiał w poprzeczkę, kiedy wydawało się, że my ten mecz pewnie jeszcze przegramy, a tymczasem okazało się, że bramkę zdobył Milik, później gola strzelił Sebastian Mila. I myślę, że akurat Irlandczycy są odzwierciedleniem swojego społeczeństwa, ale my już na przykładzie Irlandii, nie północnej, ale Irlandii, którą mieliśmy w eliminacjach, pokazaliśmy, że potrafimy sobie poradzić z zespołami, które są bardzo, bardzo solidne.
Ale przyznasz, że rywale w naszej grupie są bardzo niewdzięczni. Bo my z wyspiarzami nigdy nie potrafiliśmy dobrze grać.
Tacy, wiesz co?
Niemcy to nawet nie mówię, a z Ukraińcami przecież też Niedawno przegrywaliśmy, tak, w eliminacjach.
Wiesz, to jest
Więc ten, kto mówi, że ta grupa jest łatwa i że łatwo z niej wyjść, no to chyba jednak trochę nie ma racji.
Trudno powiedzieć, bo wiesz, okaże się po fazie grupowej, że mamy 9 punktów i do widzenia. Ale jest to grupa taka, powiedziałbym, poza Niemcami anonimowa. Taka, która nie generuje wielkich emocji, bo na przykład jeżeli spojrzymy na Euro 2008, mieliśmy Austriaków, zawsze gospodarze są ciekawi i mieliśmy reprezentację Chorwacji. Chorwaci to świetna drużyna. Przecież pamiętny ich ćwierćfinał z Turcją to było coś szalonego, jeżeli chodzi o mecz. I tak sobie myślę, że problem akurat reprezentacji Polski polega na tym, że mamy takie drużyny, które obiektywny i taki niecodzienny obserwator bagatelizuje. Bo wiesz, że mecz Polska, Irlandia, Polska, Niemcy, Polska, Ukraina pewnie łącząc dwie telewizje będzie oglądany przez kilkanaście milionów ludzi. I jednak jest miażdżąca przewaga, myślę, kibiców takich niecodziennych, a od święta. I oni uważają Ukrainę i Irlandię Północną za zespoły do przejścia. I to też jest, myślę, trochę niepokojące, ale musimy chyba przejść na taką mentalność, jaką wpaja piłkarzom Lechii Gdańsk Piotr Nowak. I'm the best. Trudno, jak się nie uda, no to będzie źle. Jest kapitalny film dokumentalny o Kobe Bryancie, Muza. I Kobe Bryant mówi tak, że on bez względu na wszystko był przekonany, że jemu się uda, że poniesie jedną, drugą, trzecią, czwartą porażkę, ale nie było takiej siły, która byłaby go w stanie zatrzymać. I myślę, że z takim podejściem powinni wyjść Polacy. Bo często nas się myli, wiesz, butę z pewnością siebie, nie? Która jest bardzo potrzebna. Jak to mówił trener Łazarek, trzeba być basiorem, a nie pipolokiem, żeby coś osiągnąć. I ja odnoszę wrażenie, jak spotykasz, ty też spotykasz Adama Nawałkę, to jak spotykasz Nawałkę, to on jest zawsze taki pobudzony. Jak tam forma, panie redaktorze, dzień dobry i tak dalej. I odnoszę wrażenie, że to jest człowiek, który tym optymizmem zaraża.
A popatrzmy troszkę szerzej na te Mistrzostwa Europy. Nie tak dawno były wysłane powołania przez selekcjonerów reprezentacji, które ty, powiedzmy, masz blisko swojego serca, tak?
Mhm.
Francja, Włochy. Byłeś trochę zdziwiony tymi powołaniami, bo
O Boże, wiesz co, jak spojrzę na Włochów, to nie spodziewałem się, że my kiedykolwiek będziemy mieć lepszy duet napastników i ogólnie lepszą reprezentację, bo Włosi są w absolutnej katastrofie.
mają problem, co?
Tyle, że ja się trochę jednego obawiam, że jak powiem tutaj, że są w katastrofie, to wiesz, oni ledwo co wyjdą z grupy, później w ćwierćfinale wygrają w karnych, w półfinale znowu się objawi jakiś Eder <laughs> i będzie nagle finał. Ale nie, Włosi są w katastrofie. Mają reprezentację Serie C. Jeżeli Prandelli mówił, że reprezentacja, którą on przejął po mundialu w 2010 roku, była reprezentacją Serie B, no to ta jest reprezentacją Serie C. Pele, Zaza, Eder, Insigne w ataku, no to jest kompletna katastrofa. A co do Francuzów, ja myślę, że oni będą mistrzami Europy, bo oni zawsze u siebie grają świetnie. Na przestrzeni lat możemy spojrzeć i chyba to pokolenie, o którym tak krytycznie mówił Raymond Domenech, że ono chce mieć od sponsora telefon, żeby dzwonić do wszystkich no limits, że ono chce wrzucać w centrum handlowym, które sponsoruje reprezentację, produkty spożywcze, nie płacąc za nie, że ono chce mieć kontrakt absurdalny, już ten pierwszy profesjonalny, jako 18-19-latkowie, że to pokolenie dojrzewa, że ono się zmieniło, że jednak to pokolenie doświadczyło rzeczy tragicznej, a więc mundial w 2010 roku i to był taki przykład, jak nie należy postępować. Zresztą później we Francji zaorganizowano takie ciekawe środki, między innymi Lilian Thuram powiedział, że Franck Ribéry nigdy nie powinien zostać powoływany do reprezentacji jako kapitan, bo to jest człowiek, który demobilizuje kolegów, a Patrice Evra nigdy nie powinien zostać powoływany do reprezentacji Francji. W ogóle. Więc ja odnoszę wrażenie, że to pokolenie się zmieniło, że ten kasus Benzemy już nie obowiązuje na przykładzie Pogby, Griezmanna, Luki Digna, nie wiem, Blaisa Matuidiego i innych, że to są normalne gwiazdy, tak bym je określił.
No, chciałem cię zapytać, kto zostanie mistrzem, bo już Francuzi.
Francja. Francja albo Polska. Finał Francja-Polska jest idealny, zresztą trafiamy do pięknego kraju, mam na myśli związki polsko-francuskie. Jednak na przykładzie wielu lat i historii łączą te narody cechy wspólne. Frédéric Chopin mieszkający w Paryżu, Maria Curie Skłodowska, która pracowała w Paryżu, Polacy lądujący w Normandii, następnie Polacy pracujący w regionie Nord-Pas-de-Calais jako górnicy. Jest mnóstwo polskich wątków. Bretania, która jest też związana z naszym krajem. Myślę, że trafiamy do takiego miejsca, które będzie sympatyzowało z Polakami, jeżeli my damy powód na boisku, czyli jeżeli my będziemy grać bardzo dobrze, bo jest mnóstwo rodzin polsko-francuskich, dzisiaj już bardziej francuskich niż polskich, ale piękne jest to, że mamy mnóstwo wspólnego.
Ty jadąc do Francji będziesz miał jakieś obawy? Mówię nie o kwestiach sportowych, tylko wiadomo, bezpieczeństwa.
Tak sobie myślę, że wchodziłem dzisiaj do tego hotelu i sobie myślę, Boże, przecież jakbym miał bombę, bym stanął na środku i ona by eksplodowała, to nikt by nie byłby w stanie wykryć. Najgorszy problem, myślę, jest taki, że jak będą strefy kibica, to to jest największe zagrożenie dla wszystkich, dlatego że każdy wariat może wziąć pistolet i zabić kilkadziesiąt osób. Francuzi zwariowali na punkcie bezpieczeństwa po wydarzeniach listopada, później po wydarzeniach belgijskich i co jest bardzo istotne, bo myślę, że najbardziej bezpieczne będą stadiony. Że jak ktoś kupił bilet i ogląda naszą transmisję, nasz wywiad, to nie musi się obawiać, bo Francuzi wprowadzili specjalne bramki już kilkaset metrów przed stadionem, gdzie człowiek, powiedzmy ten, który chciał dokonać złych rzeczy na Stade de France i rzucić bombę, już tego nie będzie mógł zrobić, chyba że będzie Pawłem Fajdkiem albo Piotrem Małachowskim i będzie miał taki rzut. Więc oni stworzyli ze stadionów, myślę, najbezpieczniejsze miejsca na ziemi i kibic idący na obiekt nie musi się obawiać.
Kibic będący gdzieś w fanzonie, w jakiejś restauracji jest zagrożony. Boję się tego trochę, że nagle się zmienimy, Paweł, z reporterów piłkarskich w reporterów, no nie wojennych, ale reporterów zajmujących się innymi rzeczami. I to jest taka rzecz, która gdzieś mnie prześladuje. Nawet trener Stefan Białas, który pracował wiele lat we Francji, powiedział, że on nie chce jechać na Euro, bo się boi. I to jest naturalny ludzki odruch.
Tak na koniec powiedz jeszcze osobom, które to oglądają, gdzie cię będzie można oglądać, śledzić.
Nigdzie. Słuchajcie, nigdzie nie będzie można oglądać.
<laughs>
Powiem Ci dlaczego. Dlatego, że jedziemy z wirtualną Polską, zresztą jesteśmy w jakiejś współpracy. Ja jestem reporterem oddelegowanym do robienia tak zwanych boków, czyli dookoła. Głównie będę zajmował się tematami takimi nie do końca związanymi z Polską, ale myślę, że uda mi się spotkać kilka fajnych postaci, Bernard Lama, Pedro Pauleta i tak dalej. Z Pauletą się rozliczę. I co chciałem powiedzieć? I będę robił materiały. I mamy taki przykaz, że mamy robić materiał na 3,5 minuty, więc jeśli ja pokażę swoją twarz, powiedzmy 15 sekund na początku, 15 na końcu, to już mam 30 sekund materiału out. A to nie jest warte świeczki, jednak trzeba zrobić materiał dobry. Poza tym ja tam nie jadę jako twarz, tylko jako człowiek, który ma pracować, robić coś wartościowego. Zresztą umówmy się, że ani ty, ani ja nie nadajemy się do twarzy jakiejkolwiek firmy, więc <laughs> lepiej, że się nie będę pokazywał.
Ale szefa też masz wymagającego, więc na pewno będziecie tam rozliczać.
Nie, bardzo dobrze. Będziemy śrubę mieli podkręconą, ja będę terroryzował operatora kamery, nie ma spania, wiesz, to już jest tak jak u Adama Nawałki, że 3 godziny snu i trzeba pracować, pracować, pracować. Kiedyś Andrzej Iwan opowiadał mi, jak Adam Nawałka pracuje, jak zamordystycznie traktuje swoich współpracowników. Nie, nie ma litości. To jest jak u Clint'a Eastwooda, bez przebaczenia, więc myślę, że jak wrócimy z euro, to raczej na jakichś łóżkach niż o własnych siłach. Ale dobrze, po to jesteśmy, nie? Wiesz, bo często my zarzucamy piłkarzom, że oni na przykład nie pracują, nie biegają, że ktoś, mnie to zawsze śmieszy, jak ktoś mówi, że piłkarz jest słabo przygotowany fizycznie, nie? Jak ja bym był piłkarzem, to bym zaprosił dziennikarzy na taki trening, jeden, drugi, trzeci, żeby pokazali, że oni są przygotowani fizycznie. Więc myślę, że my też musimy dać siebie wszystko i po prostu pracować dobrze, bo to wszystko jest dla kibiców. Musimy im przekazywać informacje, musimy pokazać to euro z dobrej strony, a nie wiadomo, kiedy pojedziemy na kolejne euro, prawda?
Dokładnie. W takim razie do zobaczenia na Euro.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie.